Czas na wielki test pizzy mrożonej. Cześć wam!
Hejka! W tym filmie lecimy najpierw do sklepu, idziemy kupić pizzę mrożoną, będziemy robić ogromny test, mamy dodatkowe brzuszki, które nam pomogą, ale to już zobaczycie w domu, także lecimy do sklepu.
Ale tradycyjnie, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób, bo jeszcze tego nie robisz. Kliknij czerwony przycisk subskrybuj tam na dole, żeby stał się szary. Ale teraz zatrzymaj ten film, weź sobie jakieś przekąski i smacznego.
Dobra, szybki strzał, idę sama do Lidla. Już się wystraszyłam, że nic nie ma, ale Alfredo, z tego co wiemy, to jest pizza z Lidla. Chyba kosztuje 13,22, tak mi się wydaje, chociaż czy ona jest XXL, nie wydaje mi się, nie wiem. To także bierzemy tą margaritę, zobaczymy, jestem już ciekawa. Dobra, bierzemy margaritę, 11,99, jest to firma Hortex. Ciekawe, byliśmy bardzo ciekawi tej pizzy, bo ona w pewnym czasie pojawiała się dosłownie wszędzie.
Bardzo się ostatnio reklamuje.
No nie może być inaczej, musimy wziąć guseppe. Jest jakiś kodzik, zobaczymy.
To może jakąś giereczkę sobie kupimy.
Ta będzie cheesy i zaraz jeszcze bierzemy od razu proste historie.
Mianowicie te.
I jeszcze od razu bierzemy Felicianę, bo tej też jeszcze nie wzięliśmy. I też 4 sery, tak dla odmiany.
Quattro formaggi. Żeby nie było za nudno.
I szczerze wam powiem, nie wiem co teraz, bo myśleliśmy, że będzie jeszcze ta Feliciana wegańska. Na razie jej nie ma, także rozejrzymy się i zaraz jeszcze polecimy do Biedronki. No i znowu nie udało nam się kupić w pierwszej Biedronce, jesteśmy w drugiej, mamy pizzę. Tutaj jest ta sama sytuacja co w Lidlu, o której wam mówiłam. Mamy 3 pizze i jedno opakowanie, ale jest drożej niż w Lidlu. Oj, Biedronka, Biedronka.
O nie.
Tylko nie pamiętam gramatury.
Mhm.
Git. Miały być szybkie zakupy, jeszcze wylądowaliśmy w Carrefourze. Tutaj jest Riga, niestety to będzie jedyna pizza z pieczarkami. No ale wiecie, Riga jest popularna, ja tej pizzy chyba nigdy nie jadłam, naprawdę.
Ja jadłem z szynką kiedyś.
Także lecimy już do kasy i jedziemy do domu testować.
A few moments later.
Patrzcie, jak to wygląda, a teraz spójrzcie, z kim nagrywamy ten film.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Jesteście ciekawi pizzy?
Ja jestem głodny.
A, to
No.
Powiedzcie teraz, którą obstawiacie, że będzie top.
najważniejsze.
Za kogo trzymacie kciuki największe?
Ale ja obstawiam Tom, ale kurczę, nie chcę być taki stronniczy, ale wydaje mi się, że to wygra.
No, ja tak samo.
Chociaż jestem ciekawy tej Kizo, bo
My jej nigdy nie jedliśmy, a wydaje się bardzo ciekawa, co?
Tak, Kizo jest tu. Dobra.
Tylko jest ona dosyć droga.
to już taki spoiler.
No jest.
Ale, Ty co obstawiasz?
Ja w sumie obstawiam, że Kurczę, ciężko powiedzieć. Najgorsza obstawiam, że będzie niestety guseppe, że guseppe będzie najgorsza, tak obstawiam, ale najlepsza, patrząc na nie teraz, ja trochę obstawiam Hortex, może być takim czarnym koniem całej rozgrywki.
Ja chciałam powiedzieć, że właśnie mam duże oczekiwania od Hortexu, bo uwielbiam ich wszelkie mrożonki. Oni mają tak dopracowane.
Ale ładnie wygląda, jeszcze zamrożona, no.
Ładnie wygląda, wygląda tak inaczej i całkiem nieźle.
Dobra, zawodem też może być Riga, ale nie...
Ona jest w ogóle z pieczarkami. Dobra, bo już nam się prawie pizza dopieka, także widzimy się zaraz.
Jest najmniejsza.
Przechodzimy do testowania. Mamy tutaj 8 pizz. Zaczynamy od doktora Oetkera, jest Feliciana, jest guseppe. Jedne będą 4 sery, inne będą margaritą. Felicianę i guseppe kupiliśmy sobie w Kauflandzie. Jedna kosztowała 10 zł, druga kosztowała 9, 9 kosztowało guseppe. No,
Wyglądają jak wyglądają, ja wam tutaj od razu będę przebitki na bieżąco robił z bliska.
guseppe jest zdecydowanie grubsze, to na pewno po pierwszym rzucie.
A od Felicjany tak ładnie pachnie, że to jest...
I te zioła na niej,
No.
Mhm.
wow.
Ja nigdy nie byłem fanem guseppe i tego grubego ciasta, no mam nadzieję, że to nie wpłynie na moją ocenę.
Ja też mam taką nadzieję, bo w sumie jak ciasto będzie dobre, to się będzie bronić. Dobra.
Jakby co oceniamy, to też w skali pizz mrożonych, to wiecie, to nie są żadne pizze.
Napolitańskie, włoskie
No właśnie.
Dokładnie.
typowo.
Skalę ustaliliśmy sobie wcześniej od 1 do 10.
Lecimy z guseppe?
Śmiało.
Lecimy.
Dobra. No jest grubas, jest grubas.
No, ale serek się ciągnie.
Fajnie się ciągnie.
Uhuhu.
O, to ładnie, no.
Zapach ładny.
Bardzo ładnie pachnie.
Delikatna, puszysta.
Lekko ziołowo.
Ale muszę przyznać, że to ciasto tutaj jest dobre dosyć. Ono jest jak taka bułeczka.
No, naprawdę.
Rozumiem, że komuś może smakować. Ogólnie wybieram sobie cienkie, ale tutaj no jest smaczne.
Też mi smakuje, nie jest to jakaś moja top pizza, ale wypada lepiej niż myślałam. Na pewno te zioła tutaj grają dobrą robotę i ser jest też, wydaje się dobry, nie jest taki zalepiający.
I fajny jest ten sosik pomidorowy, nie?
No tak, trochę przełamuję, tutaj dodaję lekkiej słodyczy.
Aha.
No dobra,
Lubię.
Mi bardzo smakuje.
to wiem, że pierwsza pizza jest najtrudniejsza zawsze, ale to na ile byście ją ocenili?
Mhm. Ja na ósemkę chyba.
Ja bym dał trochę powyżej średniej, takie 6,5.
Ja daję mocne 7.
Serio?
Ja bym chciał dać 7, tylko że zastrzegam sobie, że mogę zmienić jej ocenę później.
Nie, ma mega 7.
Dobra.
Nie, ja myślę, że póki co mocne 7.
Dobra, ja też daję 7. Czyli takie 7,25 teraz mamy na szybko chyba średnią.
Potem sobie będziemy. Feliciana. Ona jest zdecydowanie cieńsza i miała takie inne kleksy z sera. Ona też jest 4 sery.
No, ciekawe. Zupełnie inna.
Na pewno chrupia.
A tutaj
Mm.
O człowieku.
Mhm.
Ale?
ten sos pomidorowy.
Mhm.
Sos pomidorowy tutaj jest, to są 4 sery, a najbardziej czuć sos pomidorowy, co jest ciekawe.
Oj, ta jest lepsza.
Tak, właśnie ja bym nie powiedział, że jest aż tak bardzo o wiele lepsza niż ta guseppe.
Jest inna o wiele.
Jest inna, jest też inne ciasto.
Mhm.
Mhm.
Ciężko je ocenić razem ze względu na ciasto. Tutaj zależy, kto co woli. Ta mi się wydaje na przykład słodsza, przez ten sos pomidorowy.
Ale przez pomidory, tak.
Ale ser jest o wiele mniej wyczuwalny.
Tak, ser to się gubi.
Mhm.
Mhm.
No i biorąc pod uwagę, że to niby 4 sery, to ja bym nie ocenił tak wysoko.
Mm. Mm. A ja trochę się zesmuciłem.
Nie wiem ile.
<laughs> Myślę, że będzie słodko.
Mi brakuje tutaj tego sera.
Właśnie o dziwo, przez to, że 4 sery, to w tym Giuseppe był przyjemniejszy, no nie?
No nie jest mocno wyczuwalne. Mhm.
Tutaj to ciasto, no jest okej. Nie wiem, ile tutaj bym dała, tak szczerze.
Nie wiem, powiedział, że jest gorsza.
Ja bym nie
Ja bym dał albo to samo.
Ja bym z 6.
Ja bym z
Szóstkę.
Z 6, tak.
6, no. 6.
Ja dam tam 8.
Bezpieczne 6.
Mhm.
No.
To mi smakuje, ale macie rację, że tutaj tego sera tak mocno nie czuć. Jest ono mocno chrupiące.
Mhm.
Ja bym miała do wyboru te dwie, no to chyba no.
Ja bym chyba wybrał Giuseppe.
Ja o dziwo też.
Bo tam fajnie był wyczuwalny ten ser i te kleksy pomidorowe były takie.
Mhm. I o dziwo to ciasto było naprawdę przyjemne jak na tą grubość.
Mhm.
No to ja to dam 7.
No, czyli w sumie 3 szóstki, 1 siódemka. Także czekamy, aż dopieką nam się dwie kolejne. Teraz mamy pizzę, której ja w życiu nie jadłam. Jest to Riga i jest to jedyna pizza, która jest inna przez to, że mamy tutaj pieczarki i mamy tutaj czerwoną cebulę.
Bo Riga występuje chyba tylko w dwóch wariantach, raz z szynką, a raz właśnie z pieczarkami.
Druga pizza, którą tutaj teraz mamy, to jest Hortex, jest to Margarita. Ona kosztuje normalnie niecałe 12 zł. Udało nam się dzisiaj złapać w Kauflandzie w promocji za 6 zł. Riga kosztuje 9 zł, jest to malutki placuszek. Jeśli chodzi o gramaturę, 260 gramów, te inne mają mniej więcej 300.
Ta ma 300?
Co na pierwszy rzut oka, obie wyglądają teraz o wiele biedniej.
Oj tak.
Gorzej niż nawet na zdjęciach, niż na tych obrazkach.
Ta wygląda po prostu nieapetycznie, a ta wygląda biednie.
Tak, no niestety Riga bardzo nieapetycznie wygląda.
Mhm.
Ona bardzo dużo wody puściła, jak ją kroiłem.
O.
Od czego zaczynamy?
Ono od Rigi mi się wydaje.
Od Rigi.
Od Rigi. Dobra, bierzemy po kawałku.
Ojej.
No jest to takie grube, takie tłuste, mokre.
Ojeju, mokre.
Ogólnie ta pieczarka mogłaby być chyba bardziej przesmażona, bo ona już nie wygląda dobrze.
Bardzo pieczarą pachnie.
Mhm.
No bardzo.
Mm.
Bardzo dziwna. W sensie, ja nie czuję tutaj sera wcale.
To jest mokra pizza, ej.
Mi nie siedzi.
Ja czuję pieczarkę, mokre ciasto, w ogóle nie czuję tego sera, ani nawet tej cebuli, co tutaj jest.
Ten ser jest mega dziwny.
Ten ser jest taki jakby taki najtańszy ser.
Tutaj nie ma...
Jak serek topiony trochę.
Tutaj jaki jest podkład?
Mm.
Czosnkowy.
A.
Bo nie ma pomidorów.
Tylko że tego czosnku tak no nie czuć aż bardzo.
Nie czuć.
Mhm.
Bardzo słabe.
Nie wiem.
Mhm.
No.
Ojejku. Nawet bym powiedział, że niesmaczne.
Jeszcze za tą cenę?
I to ciasto jest w ogóle też takie dziwne, tak w ogóle wszystko tam ginie.
Dobra, ja powiem mocno 2, bo 1 to jest ocena, że jej bym nie zjadł. A ją bym zjadł, bo nie chcę jej zmarnować.
No i ja powiem od siebie 3, bo no 1 wiadomo, niezjadliwe, 3 to jest tak, żebym zjadła, nie mam z tego przyjemności jakiejś dużej.
Ale no nie wyrzuciłabym, tak?
Tak, no.
Także dla mnie trójka.
Ja tak samo trójka, bo ona po prostu no jak musisz zjeść, to zjesz, ale to nie jest w ogóle przyjemność.
Ja powiem tak, że gdyby nie cena, ja bym dał nawet 5.
Ani trochę.
Ja nie podchodzę do tego aż tak bardzo krytycznie. Ten ser jest nawet git, tylko no całościowo jest trochę bez smaku, ale jeżeli biorąc pod uwagę cenę, no to takie 3, bo nie kupiłbym tego.
Zobaczmy, co ten Hortex, bo no wygląda gorzej niż się zapowiadało.
Ale może smakować lepiej.
Na pewno na górze widać dużo ziół, sera to jest tak biednie, a to jest niby margarita, więc i tak, i tak powinno go trochę być.
A pachnie pomidorami.
Ale fajnie jest przypieczona, patrzcie.
Powąchajcie, jak czuć pomidory.
Wypieczone jest akurat ładnie, ciasto wygląda dobrze.
Ale taki sucholec straszny.
Kwaśny, takie trochę.
Kwaśny sos i ja tu czuję samą mąkę.
Tak.
Tak.
Normalnie czuć taką mąkę.
Ale o kurde, nawet na palcach widać. Nie wiem, czy spójrzcie.
Tak, ale wiecie co najlepsze, że to jest dopieczona pizza.
To jest...
Mamy normalnie przyrumieniony dół, a ona smakuje mąką.
Wiecie co, jak ja tam dałem 3, to ja to daję chyba -1. Naprawdę, jest...
To ja tu daję 3. Bo trochę mi smakuje trochę bardziej niż tamto.
Dla mnie o wiele gorzej.
Mi to chyba siedzi jeszcze gorzej. Ja tu chyba dam 2.
No, ja daję 1. No, ja bym tego, no dla mnie to jest po prostu, no nie do zjedzenia, ja tego, no nie smakuje mi to, bardzo mi to nie smakuje.
No.
No.
Mi też. I jeszcze jak pomyślę, że to kosztuje 12 zł normalnie, niecałe
O Boże.
O, no to już w ogóle.
12 zł. I kupujecie sobie taką de facto mąkę, byście mogli sypnąć, polać to tylko jakimś takim sosem niezbyt wysokich lotów i delikatnie posypać serem. No dwójka.
No.
Zdecydowanie dwa.
Ja dam 3, bo trochę bardziej niż ta Riga, ale to minimalna różnica. To mamy tutaj proste historie oraz sukces Liany od Kizo. Kizo kosztuje 18 zł, a 12, dobrze pamiętam, kosztują proste historie.
Tą prostą historię kupiliśmy sobie w Kauflandzie, Kizo jest kupiony w Żabce.
W Żabce, bo najłatwiej dostępne.
Wiemy, że czasami pojawiał się w Biedronce, ale to nie jest taka stała oferta. Wspomnimy jeszcze, że proste historie wyglądają podobnie do guseppe, ale to zaraz wam pokażemy. Najpierw spróbujmy tego. Od czego zaczynamy?
Może ja bym zaczął pierw od tej.
Ja jestem to... Tak?
No dobra, to lecimy z tym.
No dobra.
Proste historie.
Pachnie ładnie ciastem.
Pachnie serowo.
Maślanie tak.
Ej, szczerze?
Tu jest jakiś dobry ser, taki inny niż w tych poprzednich serowych.
Tak. I ciasto mi bardziej siedzi niż w tej...
O, wow.
Której niż guseppe?
Giuseppe?
guseppe, tak, zapominam tej nazwy, nie potrafię jej zapamiętać.
Bo jest chrupiące.
To ciasto jest takie chrupiące, ale troszeczkę jak taka bułeczka.
No.
Jest bardzo dobrze wyrobione, bardzo dobrze wyrośnięte.
I czuć te różne rodzaje serów.
A
Ej, fajne, jest bardzo
To
jedliście ten
ciekawe.
tak.
sosik na górze?
Tak.
Ja tak.
Ale to w porównaniu do Felicjany czuć różne rodzaje serów. To jest bardzo ważne.
No, to prawda.
I tutaj nawet czuć, że są właśnie te takie sery twardsze, które się bardzo dobrze rozpuszczają i się robią takie płynne. Kurczę, na razie proste historie to jest mój faworyt w tym momencie.
Najlepsze.
I ja tu już jestem skłonna dać 9.
Jestem pod wrażeniem.
9, mocno. No, ja też bym chyba dał 9.
Ja daję 9, bo ja ogólnie wolę cienkie ciasto, a tu jest grube i mi smakuje.
No, 9.
To tak z przyjemnością zjesz, nie?
Mocne 9.
Naprawdę. Ja też daję 9.
Ja przy guseppe dałem 7, To tutaj damy 8.
I lecimy z najdroższą pizzą w tym teście. Ta cena jest naprawdę wysoka. Mamy tą wersję Big Cheesy. No i widać tego Big.
To tłuste ono jest?
Jest naprawdę cheesy.
I widać, że jest tłusto, bo ona po podgrzaniu wręcz ma takie, no wiecie, tłuste.
No plamy tłuszczu, no takie.
No, wszędzie.
O, pociągło się nawet.
Pociągło się, no bo tu jest dużo sera, no nie?
Ale dużo podkładu pomidorowego, to widać od razu.
Tak, dużo.
Ale on w ogóle pachnie tak.
Fajnie przepieczona.
A no, bardzo fajnie przypieczona.
Mhm.
Gryzamy się?
Gryzy. Mhm.
O! A ja miałem zimne.
Ja też miałam zimno.
Ja też.
Dobra, żeby test był rzetelny, podgrzaliśmy sobie jeszcze troszeczkę bardziej tą pizzę.
Teraz tą drugą część, także już się nawet pociągnęło z piekarnika. I nawet od razu inaczej wygląda od środka. Wow,
O, teraz to...
O, no właśnie.
faktycznie. Tu chyba jednak grubość tego sera i tego sosu w stosunku do ciasta zrobiła swoje.
Ale teraz
No tak, i mogła być grubiej mrożona, bardziej głęboko.
Mhm.
Bardzo na bogato.
O! No.
Dla mnie ta pizza jest ok. No ciasto jest ok, ser jest ok, ale to nie jest to.
Dla mnie za słodki sos pomidorowy jest.
A dla mnie mimo ilości tego sera on nie jest taki fajny, intensywny, taki uderzający.
Nie, jest dużo sera, ale nie ma takich mocnych serów.
Mhm.
A ja powiem wam tak, mi bardzo smakuje ta pizza. Kupiłbym sobie ją, gdyby mnie było stać na takie drogie mrożone pizze. Z chęcią bym ją zjadł, przyjemnie się ją je, ale kurczę, cena odstrasza mocno. Ja lubię takie słodkie sosy pomidorowe, mocno jest serowa, taka na bogato ta pizzka. I gdybym miał ją porównać, to jest taka bardzo świeża pizzerynka, jak się kiedyś jadło.
No.
No jest tak, dokładnie.
Jest taki vibe, co?
Mhm. I ten sos robi takie...
Taki słodki ketchup.
Coś takiego.
O cholera.
O.
Reasumując, ile ja bym tutaj dał? Jest takie, no...
Ja właśnie nie wiem na przykład ile bym tutaj dała, bo wiadomo, jest powyżej piątki,
No to
Dobra, ale to ja dam mocno, ja wam powiem mocną moją opinię, ja bym dał 6.
ale
Głównie przez to, że jest tak bardzo promowana, jest droga, a są tańsze pizze, które już dzisiaj kosztowaliśmy, które są lepsze, a ona się niczym nie wybija. Głównie ta cena mi tutaj zaniża, ja bym dał 6, żeby się poprawili.
A gdybyś nie brał ceny, to ile byś dał?
Nadal gdzieś tam koło 7.
ja bym dała 7, gdyby była tańsza.
Podwyższyłbym o jeden punkt.
Mhm.
Jakby tak kosztowała powiedzmy 13 zł plus, ale te 4 zł więcej to już jest dużo, więc też takie 6.
No, jest dużo.
No.
Ja może 6,5, bo jest smaczna, ale ta cena, kurde, przegięcie.
Mhm.
Według mnie jest smaczniejsza niż guseppe, ale jest droższa. I to o wiele, praktycznie dwie guseppe mam w tej cenie.
No tak.
No, tak.
Tam dałem 7, to tutaj damy takie 6.
Nie może być inaczej, porównanie gorące, Lidl i Biedronka. Tutaj cena na pierwszy rzut oka Lidl wydaje się tańszy, ale jak sobie popatrzycie tak na cenę kilogramową, bo jednak w tej biedronkowej jest tej pizzy więcej, jeśli patrzymy na kilogramy, to Biedronka wychodzi taniej.
Tańszy.
W każdym tym opakowaniu są 3 pizze aż, także mamy 3 margarity tak naprawdę.
A cena za to wychodzi w Lidlu dokładnie było 13 i parę groszy, a w Biedronce zapłaciliśmy dosłownie 14,94.
Żeby być uczciwym w tej całej wojnie Lidl Biedronka, Biedronka tańsza przy cenie za kilogram.
No,
I ma więcej składników.
<laughs> No, bo to...
ładniej wygląda ta pizza, bardziej nas zachęca.
Tak.
No nic, próbujemy, no nie? Od której?
To możemy od tej Biedronki w sumie zacząć.
Dobra, to lecimy z nią.
Okej.
Ciasto wygląda dość dobrze. Jest dziurkowane od dołu.
Okej.
I pachnie pomidorowo.
Dla mnie pachnie tak ciastem typowo.
Ta pizza stara się być włoską pizzą.
Nie smakuje mi ciasto w tej pizzy.
Mnie też nie.
Jest jakieś takie dziwne.
Mi też nie.
Badziewne.
W ogóle też smakuje tak mącznie, jakby miało być jakieś surowe. A jest przecież przegrzane, ciasto jest chrupkie, ale jest
Tak.
Coś poszło nie tak z tym ciastem.
niedobre.
No, ale ewidentnie.
Jest tu jakby zakalec. I spójrzcie na to ugryzienie wasze. Moim zdaniem to jakby zakalcowate. Jest takie dziwne coś. Przy brzegu jest ok, ale ono w ogóle powietrza nie ma. Ono jest totalnie takie...
Klapnięte. Co dziwne, bo na przykład pizze lodówkowe z Biedronki są bardzo dobre.
Kapeć.
Ta pizza jak dla mnie jest na 2.
Sos nie ma smaku praktycznie.
Ser też jest taki bezsmakowy.
Tak.
Ser najtańszy 2.
No, ja też nie.
2, bo bym jej nie wyrzucił, ale nic poza tym.
Tamtej pizzy bym nie zjadł wcześniejszej, co mówiłem, że jest taka, wiecie, średnia. Ta jest troszkę lepsza. To ciasto, gdyby było smaczniejsze, takie kurcze, więcej smaku, może soli trochę tutaj więcej dodać i takiego powietrza, to by
Mhm.
Było lepiej.
siadło. Jeszcze trochę, no nie wiem, wtedy posolić sos pomidorowy albo coś z nim zrobić.
Może tak, ona jest taka płona.
Tak, na ten moment 2.
Dotkniesz mi? No.
No, a ta z Lidla wygląda kiepsko.
Gorzej.
<laughs>
Gorzej, ale może będzie lepsza w smaku. Jest bardzo cienkie to ciasto.
Miejmy nadzieję. Trochę jak podpłomyk wygląda.
Trochę tak, ono w ogóle nawet ma kolor mąki, tak jakby ciemniejszy trochę.
No.
Ale pachnie dobrze.
O człowieku.
O ja. Dla mnie to taki placek tortilli.
Ja się poczułam, jakbym wgryzła się w ten taki chlebek wasa.
Aha.
Totalnie, jak on by był sobie już posmarowany sosem i namógł, bo one są ogólnie chrupkie. To naprawdę jest tak jakieś takie...
To jest ten sam poziom. Dla mnie to jest ten sam poziom.
Na równi są. I oba są niesmaczne.
Moim zdaniem też, no.
To dla mnie o dziwo trochę lepszy jest ten Lidl, bo jest mniej tego sera, a w Biedronce ten ser mi trochę aż przeszkadza.
Dla mnie i tu, i tu jest tak samo niesmacznie.
Dla mnie tak samo.
Nadal 2.
No, to nie jest to.
Chciałoby się dać 1, ale i tu, i tu jest po 2.
Tak.
Czyli chyba jednogłośnie mamy swojego faworyta.
No chyba jednogłośnie, tak.
Mamy.
Mhm.
I to są proste historie.
Proste historie
O
Ja jestem
zdecydowanie.
dziwo, tak.
zaskoczona, nie?
No.
Nie spodziewałabym się, ja byłam...
Ja bym w życiu nie powiedział, zaczynając ten test, że wybiorę grubą pizzę.
O, okej.
Na grubym
Ja tak samo.
<laughs>
cieście, poważnie.
Proste historie, nie sądziłam, że tak zasmakuje mi Giuseppe.
Oj tak, na drugim miejscu jest chyba, jeśli się nie mylę.
Tak, tak.
Aha, ale mimo wszystko proste historie naprawdę o dziwo najlepiej, bo idąc tak typowo po pizzę mrożoną, nie wiem, czy bym ją wzięła tak od siebie, bo pewnie wzięłabym właśnie jakiegoś doktora Oetkera, tylko że
Nie sięgnąłbym w ogóle.
Tak, tak.
innego.
Zdecydowany zawód, no to pizze, które mamy przed nami i zdecydowany zawód...
Kizo.
A Hortex?
Riga?
Nie, Hortex!
Nie, ten Hortex! Hortex
Hortex, tak,
No i
przecież był.
przepraszam, no.
no Kizo był smaczny, tylko no jest drogi.
No był, no tak.
No.
No, więc Hortex zdecydowanie jest też zawodem. Tutaj można bardziej przymknąć oko przy tych sieciówkowych, w sensie Biedronka, Lidl, bo wiadomo, to są pizze dyskontowe, to nie są duże marki.
Przymknąć oko albo niekoniecznie, bo to też powinno być smaczne.
No, powinno być. Ogólnie względem tego, że mają smaczną pizzę lodówkową, to jest dziwne, że z zamrażarki jest niedobra, no nie?
Prawda.
No jestem fanem Donatello z lodówki.
Mhm, my tak samo, my
No.
Oj tak, no.
tak, 4 sery siedzą. Ale chyba w tym filmie to już na tyle. Czy chcemy jeszcze coś dodać?
Co kolejnego testujemy?
Piszcie w komentarzu.
O! Piszcie w komentarzu, czy chcecie widzieć nas w takim składzie, bo możemy pomyśleć o takich filmach. Także to już chyba na tyle.
Więc tradycyjnie, jeżeli taki film wam się podobał, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na social media, nasze oraz Olci i Jarka. Piszcie komentarze, udostępniajcie ten film i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!
Pa!